Dzień dobry. Listopad w pracowniczych planach kapitałowych zamknęliśmy kolejnym solidnym wzrostem. Wartość aktywów netto funduszy zdefiniowanej daty wyniosła ponad czterdzieści trzy miliardy złotych. To oznacza, że tylko w ciągu jednego miesiąca kapitał ten powiększył się o pięćset dziewięćdziesiąt milionów. Nieprzerwanie rośnie też liczba uczestników. W ostatnim miesiącu dołączyło do nas ponad trzydzieści osiem tysięcy osób. Łącznie z możliwości oszczędzania w P P K korzysta już cztery miliony osiemdziesiąt tysięcy Polaków, a program obsługuje ponad trzysta trzydzieści sześć tysięcy pracodawców. Łączna partycypacja wynosi obecnie prawie pięćdziesiąt siedem procent. Jednak to, co najważniejsze, to rekordowo wysoki zysk uczestnika. Nasz modelowy uczestnik, oszczędzający od grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, ma na swoim rachunku w zależności od funduszu od stu trzydziestu ośmiu do nawet stu dziewięćdziesięciu ośmiu procent więcej niż sam wpłacił. Zbliżamy się więc do granicy dwustu procent zysku, co pokazuje realną siłę tego kapitału. Najmniejszy zysk notujemy w funduszu zdefiniowanej daty dwa tysiące dwudziestego piątego, a więc w tym z przewagą instrumentów dłużnych. Natomiast najwyższy w funduszach zdefiniowanej daty dwa tysiące pięćdziesiąt, dwa tysiące pięćdziesiąt pięć oraz dwa tysiące sześćdziesiąt pięć, a więc przewagą instrumentów udziałowych. Jeśli chodzi o wartość aktywów netto, według źródła środków ponad pięćdziesiąt dwa procent stanowią wpłaty pracowników, blisko czterdzieści procent wpłaty pracodawców, natomiast dopłaty państwa zbliżają się do ośmiu procent. Jeśli chodzi o wpłaty powitalne, ich kwota w porównaniu do zeszłego miesiąca, e, wzrosła o dwadzieścia cztery miliony złotych i zbliża się do miliarda. E, wynika to ze zrealizowania wpłat powitalnych za drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na koniec roku mamy też dwa ważne komunikaty. Przypominamy, że zbliża się termin weryfikacji stanu partycypacji w pracowniczych programach emerytalnych. Pracodawcy prowadzący P P E muszą sprawdzić ten wskaźnik na dzień pierwszego stycznia. W sytuacji niespełnienia warunków zawartych w ustawie o P P K pracodawca będzie miał obowiązek wdrożenia pracowniczych planów kapitałowych. I drugi komunikat. Od początku grudnia P F R S A, realizując swój obowiązek ustawowy, zaczął wysyłać drogą listowną wezwania do pracodawców, którzy nie zawarli umowy o zarządzanie P P K. Czym jest takie wezwanie i w jaki sposób należy udzielić odpowiedzi, znajdą Państwo w poradniku na naszym portalu moje p p k kropka p l. A teraz sprawdźmy, co działo się na rynkach finansowych.
Oszczędzając P P K od początku programu, przeciętny uczestnik zgromadził dziś na swoim rachunku nawet dwa razy tyle, ile sam wpłacił. W zależności od funduszu to od jedenastu do ponad szesnastu tysięcy złotych dodatkowego kapitału pochodzącego z dopłat od pracodawcy i państwa, ale przede wszystkim z inwestowania. W listopadzie fundusze P P K ponownie zarobiły, mimo że światowe rynki akcji nieco wyhamowały. Inwestorzy zaczęli odchodzić od modnych spółek technologicznych, a globalne indeksy w praktyce stanęły w miejscu. Amerykański S and P pięćset zakończył miesiąc symbolicznie nad kreską, podobnie zresztą jak warszawski indeks WIG. Dużo lepsze nastroje panowały za to na rynku obligacji. Inflacja w Polsce spadła mocniej niż zakładano, a rynek zaczął wyceniać kolejne obniżki stóp procentowych. W efekcie ceny krajowych obligacji wzrosły, a indeks T B S P zanotował najlepszy wynik od wiosny. Większość funduszy P P K zakończyła miesiąc na plusie. Średni zysk wyniósł sześć dziesiątych procent, ale liderzy zarobili niemal dwukrotnie więcej. Najlepiej wypadły fundusze z krótką datą docelową i większym udziałem obligacji w portfelu, bo zarobiły średnio około osiem dziesiątych procent. Fundusze z dalszą datą, bardziej akcyjne, miały skromniejsze wyniki od czterech do pięciu dziesiątych procent. Po jedenastu miesiącach bieżącego roku fundusze P P K są w ujęciu średnim na dwucyfrowym plusie. Te z bliską datą przejścia na emeryturę zarobiły w tym czasie ponad dziesięć procent, te z dalszą ponad dwadzieścia trzy procent. I jeśli grudzień utrzyma dobrą koniunkturę na rynkach, rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie drugim najlepszym okresem w historii P P K. Grudzień może też sprzyjać pokusie wcześniejszych wypłat, zwłaszcza gdy wyniki P P K są tak solidne. Warto jednak taką decyzję dobrze przemyśleć. Wcześniejsza wypłata środków może bowiem być wyjątkowo kosztowna. Przepadają dopłaty państwowe, część wypłat pracodawcy trafi do Z U S, a od zysków trzeba zapłacić podatek. Dlatego P P K lepiej traktować jako oszczędności na emeryturę, a nie jak źródło pieniędzy na bieżące wydatki świąteczne. A korzystając z okazji, życzymy Państwu radosnych świąt Bożego Narodzenia i samych udanych inwestycji w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.